Cześć wszystkim. Niedziela, koniec lutego. Zrobimy dzisiaj kontynuację mojego filmiku. Ojejka, chyba to był z jesieni na temat odpalania Teresy. Pod koniec listopada odstawiłem Teresę do zimowego garażu i tak w zasadzie stoi. Nie patrzę, co się tam dzieje, nie zaglądam. Tutaj mamy końcówkę lutego, czyli dobre 3 miesiące stoi. Nietykana, nieodpalana. No zobaczymy, jak tam po zimie ona odpali. No to co, idziemy. A, jeszcze weźmiemy na wszelki wypadek. Zabrałem jakąś małą narzędziówkę, jakby akumulator zdechł, żeby go zabrać. O matko, gdzie mam klucze? To jest inny garaż na zimę. Odstawiam gdzie indziej motocykl, bo w moim normalnym auto się zimuje na co dzień. Tu mamy klucze. No dalej. O, stoi dzik. I Tereska. Aj, latają te wrota. Kurczę, jakiś... O, jest cegła. No dobra. Nie mam tutaj światła, ale zobaczymy. Tereska stoi sobie od zeszłego roku. Zobaczymy, czy w ogóle jest jakiś prąd. O, pięknie. A chociaż to jeszcze może niewiele znaczyć. Kurczę, gdzie mam klucze? Są klucze. A w ogóle kraniki na murbeton były zakręcone. Coś tam paliwka jest w filtrze. No, co jest? O, bateria od zegarka termometra padła. Nie możemy zobaczyć, ile jest. Światłości działają.
No dobra, co? Ssanie? Jedziemy na żywca chyba, co? Lecimy. Będzie lepiej widać. A, dobra. O kuźwa. Lepiej jak w poprzednim filmiku. Ale parowóz po zimie. To już zauważyłem, regulator mam do wymiany. Już zakupiony. To za chwilę przestanie, to ogólnie tak na początku przez moment jest stary już fabryczny, chyba jeszcze oryginalny. No niestety już pada. Jak dostaje temperatury, przez moment właśnie fiksuje, ale już jest zakupiony. Jak tylko przejadę do sezonowego garażu, no to będę go wymieniał. Że pięknie odpaliła, aż jestem sam zaskoczony. Znaczy, że nie odparowało, a zamknięte były te kraniki, nie odparowało paliwo. To znaczy, że szczelne gaźniki, jak nie odparowało.